Miniona niedziela na torze motocrossowym w Falczewie upłynęła pod hasłem czwartej rundy Pucharu P Z M w motocrossie, w której startowali zawodnicy w czterech klasach. Organizatorem imprezy był klub motocyklowy Wiraż.
Jest to już czwarta kolejna runda Pucharu Polski P Z M. Są to zawody cykliczne. U nas jest to, jak już przed chwilą powiedziałem, czwarta runda. Zawodnicy są z całej Polski. Są, przyjeżdżają nie pojedynczo, klubami. Na przykład z Lublina przyjechało około trzydziestu zawodników, w tym dużo młodzieży w klasie sześćdziesiąt pięć, którzy przyjechali się ubiegać o licencję. I akurat tutaj mieli taką możliwość zrobienia licencji. Są władze P Z M O T u, które mają uprawnienia do przeprowadzania takich, do, do organizacji i przeprowadzenia egzaminu na licencję. Także oni już są po tych, po tych biegach i wie, wszyscy zdali na tą licencję, także zawodnicy byli zadowoleni. Aczkolwiek początek imprezy bardzo był trudny, bo mieliśmy bardzo duże opady deszczu i to nam komplikowało rozpoczęcie zawodów, no bo na, na pogodę akurat no, ciężko, ciężko przewidzieć i, i, i tutaj nie mieliśmy absolutnie żadnego wpływu. Troszeczkę nam to e, organizacyjnie troszeczkę pomieszało, parkingi i tak dalej, no ale no, no trudno. Pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć, musiało, musiało być tak jak jest, nie? I, i w tej chwili już jest, już jest porządek po pierwszych, po pierwszej turze biegów jest porządek, wszystko idzie płynnie, wyniki, nagrody jest na bieżąco, są na bieżąco rozdawane. Nie słychać jakichś komentarzy negatywnych, jeżeli chodzi o zawodników, jakichś protestów co do organizatorów i, i, i tym podobnych rzeczy. Także jak, jak na tą chwilę ja jestem przynajmniej zadowolony. Nie wiem, jak, jak nas jeszcze oceni pani sędzia i, i, i władze P Z M O T u. Myślę, że to nie będzie aż, nie będzie tak źle, także myślę, że impreza za, będzie zaliczona do imprez udanych.
Dzisiejsze zapowiad- zawody zapowiadały się rano nieciekawie z uwagi na bardzo brzydką pogodę, padający od dwóch dni deszcz, no i dzisiejsza ranna ulewa nie zapowiadała tak pięknych zawodów, jakie oglądamy w tej chwili.
Szczęśliwie, z dobrą organizacją. Organizator stanął naprawdę na wysokości zadania. Impreza bezwypadkowa, przeprowadzona sprawnie. W tej chwili oglądamy, jesteśmy świadkami oglądania w dali ostatniego biegu zawodów klasy sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Są to już największe motocykle, powyżej sto siedemdziesiąt pięć do czterystu pięćdziesięciu. Tu startują najbardziej wytrawni zawodnicy i jest to najbardziej właściwie widowiskowy bieg zawodów motocrossowych, jakie rozgrywamy zarówno w Mistrzostwach Polski, jak i w Pucharze P Z Motu, czyli imprezie, jaka jest w dniu dzisiejszym. Jeżeli chodzi o podsumowanie zawodów, uważam, że nie mam, nie ma żadnych najmniejszych zastrzeżeń, zarówno do organizatora, do służby zdrowia, do wszelkiego rodzaju y, sędziów, y, zarówno sędziów y, liniowych, czyli sędziów na skokach, jak i y, sama praca biura zawodów. No ja y, jestem zauroczona, po raz pierwszy znaj-, znajduję się w waszej miejscowości tutaj, po raz pierwszy sędziuję te zawody tutaj w Bartoszycach, także same plusy, uważam, że minusów nie ma.
Gratulacje dla działaczy tutejszego klubu, bo podjęli się naprawdę dużego, dużego wyzwania i zorganizowali tak dużą imprezę. Myślę, że nie po raz ostatni i że w przyszłości będą te imprezy cykliczne lub może pokuszą się o imprezę większej rangi, jak są Mistrzostwa Polski. Na razie myślę, że jeszcze rok powinni zrobić ten Puchar P Z Motu, żeby okrzepnąć w działaniach, żeby okrzepnąć w organizacji, zdobyć doświadczenie i myślę, że za dwa lata będą mogli się ubiegać o zawody rangi Mistrzostw Polski.
W kategorii M X sześćdziesiąt pięć miejsce pierwsze zajął Michał Krech z Olsztyna, miejsce drugie Kacper Kozłowski z Lidzbarka Warmińskiego, miejsce trzecie zdobyła Karolina Węgrzyn z Zakopanego. W kategorii M X osiemdziesiąt pięć miejsce pierwsze zdobył reprezentant Hiszpanii, na drugim Szymon Motylewski z Chełmna, na trzecim reprezentant Rosji. W kategorii tej startował również mieszkaniec Bartoszyc Kamil Szutowicz, jeżdżący w barwach Wiraż Bartoszyce, który w trakcie zawodów zdobył pięć punktów i w klasyfikacji generalnej zajął dziewiętnaste miejsce. W kategorii M X jeden miejsce pierwsze zajął Arkadiusz Mańk z Człuchowa, miejsce drugie Jakub Piątek z Lublina, na trzecim Piotr Zalewski z Lipna.
W kategorii M X dwa miejsce pierwsze zdobył Sebastian Banaś, na drugim Jakub Majchrzak z Głogowa, na trzecim Tomasz Wysocki z Lublina. Ogólna klasyfikacja generalna. Miejsce pierwsze Piotr Zalewski z Lipna, miejsce drugie Waldemar Lonka z Głogowa, miejsce trzecie Paweł Wizgier z Łowicza. W zawodach startował także Jędrzej Żuralski, mieszkaniec z Bartoszyc, jeżdżący w barwach M K S Jasam Lidzbark Warmiński. Jednak po dwóch biegach zajął dwudzieste dziewiąte miejsce, a w klasyfikacji generalnej ogólnopolskiej jest obecnie na czterdziestym dziewiątym miejscu.